Rozpocznijmy wieczerzę w takim razie. Nie wiem, dlaczego jestem taki zadowolony i uśmiechnięty. Ten.
Czy to dlatego, że da własnemu bratu karmę dla psów? Niemożliwe. Pachnie ładnie. Przydałaby się sól do tego. Ta jest dużo lepsza. Od razu czuję, że to jest dla psów. <laughs> Chlanie.
A skąd, Piotrek, wiesz?
Jadło się różne.
Dzisiaj krótko, moi drodzy, bo powiemy, po prostu pokażemy, że można gorzej niż pies jeść. Jest popularny niemiecki sklep. Znajdujemy się pod sklepem, w którym pokażemy wam, że jedzenie jest gorsze dla ludzi niż dla psa. Co Piotrek się kładzie tak naprawdę na chleb? Idziesz do pracy i co?
Konserwę.
No często konserwę się kładzie, tak? Bo to jest duże, tanie i po prostu opłaca się w dzisiejszych czasach, w których nie ma pieniędzy.
I szybkie.
Szybkie przede wszystkim. Chlebek kroimy biały, ciach, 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 tak. Tą konserwę ciach, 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 ciach. Zamykamy i do folijki. Teraz zobaczymy, czy faktycznie te konserwy są dobrym wyborem w ogóle. Chciałbym przypomnieć Państwu, że odcinek nazywa się Jesz gorzej niż pies.
<laughs> Jeszcze.
Tam Piotr, a nie, pies tam, dobra, nie.
Jest najpierw.
Blisko są bardzo te pokarmy. Tam, dobra.
Tam.
Chodźcie ze mną. <laughs> Można by oczywiście kupić coś takiego, bardzo wysokiej jakości mięso, ale nie każdego stać na pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt za kilogram, tak? Więc idziemy po coś tańszego.
Nikogo nie stać, taka jest prawda.
Nikogo nie. Jesteśmy, moi drodzy, bardziej rękami muszę machać. Jesteśmy, moi drodzy, chodźcie ze mną. Pokażę wam jedzenie dla człowieka. E, mamy tutaj różne konserwy. E, bardzo popularne, niektóre Krakus na przykład. Oczywiście najpopularniejsza, czyli turystyczna. Przysmaki mamy różne jakieś. Jak już jest przysmak, to nawet nie jest konserwa, więc strach brać.
O.
Weźmy takie najpopularniejsze.
Tyrolska konserwa przecież jest bardzo popularna.
Z różnych... Jak to drogie, Piotrek, przy tym psie.
No.
Pie dla psa jest tańsze, lepszy skład. <laughs> Jest słabo.
<laughs> Ale co takie drogie, co takie tanie, najtańsze.
No to tu, no. Tu masz najtańsze.
No to kurde, na środku jest? Dlaczego nie jest na samym dole?
Bo nie stać ludzi już teraz na jedzenie, rozumiesz?
<laughs> Aha.
A jeszcze sokołów jest. Chopped pork.
Co?
To myślę, Piotrek, że...
<laughs> Lepsze. Tutaj już jest, o chłopie.
Tak, nie ma droższej tutaj yy, w sklepie konserwy, więc naprawdę to widać, że to jest porządne jedzenie dla człowieka ciężko pracującego.
To patrz, jak to wygląda. <laughs> No, idziemy dalej.
<laughs> No dobra, zaraz was zaproszę, tylko sobie wezmę pod pachę.
<laughs> Wołaj.
Teraz sobie to porównamy z jedzeniem dla psów, chodźcie. A podoba ci się ten odcinek, Piotrek?
Bardzo mi się podoba, jestem zafascynowany.
Myślę, że... Ale jak dużo tego jedzenia, więcej, Piotrek, niż tych konserw.
Kurde, to jest, powiem ci, wybór.
Dobra. Ładniejsze niż te konserwy, Piotrek, nie? Popatrz, chłopie, naprawdę to wygląda tak premium, w dotyku jest.
Bardzo premium, tak.
Jakie tanie te konserwy! Bogaty w kurczaka, przybrany batem, nie, batatem, sorry.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że jakieś niewolnicze jedzenie. Ja pierdzielę, już jest lepsze. Prawdopodobnie tu nie będzie konserwantów, co jest najciekawsze, a w każdej tamtej jest.
Was?
Wygląda dobrze, nie? Z ryżem, sukinsyn.
Tam. Nie znam takiego czegoś, co ty skupiałeś.
Mit Geflügel. To Hans by to brał. Ja, das ist gut. Was? <laughs> Zboża.
No oczywiście.
Czemu kotu dają zboża gnoje jedne? No nic, mamy, moi drodzy.
Do.
Zawołać was tak chcecie? Dobra, to chodźcie, idziemy do kasy.
Zawołaj teraz.
Pokaż, że to jest sfinansowane z mojej własnej karty. Co takie drogie?
Trudno.
Zapłać.
Tak wyszło. Jest, idzie.
Jest. Dobra, mamy. Pokaż, że wychodzimy, że się nie teleportowaliśmy.
Że nie ukradzione, nie?
Oddalamy się w stronę zachodzącego słońca, bo tu już dużo nie pozostało ludzkości. Zresztą sami zaraz zobaczycie, jak was rąbią na jedzeniu.
Hał, hał.
Mamy tutaj konserwy takie dla ludzi i mamy konserwy dla psów. I <laughs> moi drodzy, będziemy sobie sprawdzać składy, ale nie tylko składy, bo będziemy później próbować, to znaczy Piotrek się poświęci.
No, powąchaj tak, powąchaj, powąchaj.
Natomiast przejdziemy sobie teraz do składów tych konserw. Oczywiście wiadomo, znajdziemy gdzieś tam lepsze, jakieś takie wypierdzielone składy, ale to chodziło nam o to w tym odcinku, żeby po prostu typowy Polak, który idzie do sklepu, do tego najtańszego takiego i w którym ma tak naprawdę wybór na półkach, żeby sobie wybrał te konserwy, które są dostępne, na które go stać albo na które go nie stać i żeby sobie mógł zjeść po prostu dobrze, nie? I będziemy porównywać, czy można zjeść tak dobrze jak pies.
Tak, bo wybór jest bardzo ważny. Dzisiaj trzeba mieć wybór, prawda?
Tak, nawet jak człowiek jest niezdecydowany, czy to w jakiejś tam materii zwykłej takiej jedzenia na przykład, albo, albo w winnej jeszcze, jak nie jest zdecydowany na przykład i dopiero się określi, to tak jak Piotrek mówi, wybór jest bardzo ważny.
Nie tylko dietetycznej, prawda?
Co Piotrek, weźmy sobie tą najpopularniejszą na pierwszy rzut, co mi się wydaje?
Co to jest?
To jest konserwa turystyczna, każdy ją zna, tak? Konserwa turystyczna to jest już przecież W, w...
To święty graal po prostu postkomunistycznej spuścizny.
Dokładnie tak, co więcej, ona już się bardziej wdarła wręcz do kultury naszej, tak? Jak konserwa, to wiadomo, że turystyczna, tak? Zawsze była konserwa turystyczna, ten smak każdy z dzieciństwa zna, jak w lesie się siedziało, oglądało się youtuberów swoich, no teraz coraz mniej tych youtuberów jest niestety. Zajrzyjmy sobie w skład w takim razie, no nie spodziewam się tutaj jakiejś rewelacji, no wiadomo, no przecież to jest najtańszy segment, zapłaciłem za tą konserwę, moi drodzy, koło pięciu złotych chyba, czy jakoś tak, więc tutaj nie będzie w porównaniu do tych wypierdzielonych takich, które są za dwanaście wręcz złotych, tak trzynaście, trzynaście, tak, za YouTube'a pieniądze.
To prawdziwymi pieniędzmi zapłaciłeś?
Teraz jest mniej YouTuberów, to automatycznie więcej zarabiam trochę, <laughs> więcej mi zostaje, więc mogę dla was robić odcinki.
<laughs> Więcej ci zostaje, tak?
Składniki, moi drodzy. Woda, mięso wieprzowe oddzielone mechanicznie dwanaście procent, trochę jest. Ale woda jest na pierwszym, czyli głównym składnikiem tej konserwy jest woda, tak?
dwanaście, taka liczba.
Człowiek to dobrze, bo człowiek się w głównej mierze od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu procent składa z wody, więc budulec, tak? To jest nasz budulec. Mięso wieprzowe oddzielone mechanicznie dwanaście procent, potem jest skurcząc dwanaście procent, wieprzowe dziesięć procent, potem skórki wieprzowe, tłuszcz wieprzowy, sól, skrobia modyfikowana, białko sojowe i teraz jest coś takiego jak panier. Panier, moi drodzy, to jest mąka...
To nie panierka, to nie jest, nie mylić z panierką, bo panierka jest płci żeńskiej, a to jest panier.
Nie, nie mylić z panierką. Panier, <laughs> a potem jest błonnik pszenny, stabilizatory teraz się zaczynają, czyli to, co w każdej konserwie, bo konserwa to konserwant, tak? Czyli automatycznie musi mieć, tak? Difosforany Tetrasodowe, przyprawy, czosnek suszony, jeszcze glutaminian sodu, żeby smaczne było, bo to nie wiadomo, czy woda jest dobra sama, nie? E, przeciwutleniacz, substancja konserwująca, azotyn sodu. Konserwa, konserwant, tak? No, taki mamy tutaj skład. Natomiast teraz sobie porównamy do tego konserwę za trzynaście złotych. Ponad dwa razy droższą, tak? Ponad.
To będzie chyba dwa razy mniej wody tutaj.
Myślę, że może tak być, Piotrek. Mięso wieprzowe dziewięćdziesiąt dwa procent, czyli prawie wszystko tutaj jest mięsem wieprzowym.
Uch, uch, uch.
Nie jakieś kury, nie jakieś psy, tylko wieprzek. Potem jest woda dopiero, czyli kilka procent tylko, a nie, e, nie jest to główny składnik tak jak tutaj. E, I co? Difosforany, e, sól spożywcza, stabilizatory, pieprz biały, substancja konserwująca, azotyn sodu. No konserwa musi mieć, tak? To co w puszce, to się samo nakłada na siebie, że przecież to musi być e, konserwa, tak? Natomiast teraz sobie zajrzymy, co nasze psy se jedzą. Ile taka konserwa dla pieska? To jest trzy sześćdziesiąt dziewięć, więc tańsza troszeczkę.
Troszeczkę, no już nie dużo tańsza, to już tak ledwo.
No tak dwa złote, ale no czterysta piętnaście gramów za to, a tu jest trzysta, tak? Tu jest trzysta, tu jest czterysta piętnaście.
No to jakby przeliczyć na sto gramów, to podobnie.
No nie no, ta dużo korzystniej wychodzi. Ale może skład jest po prostu dużo gorszy. Nie spodziewajmy się tutaj rewelacji, tak jak mówię.
No bo przecież to pies, prawda, to on to obsika zaraz. Obsika.
To karma pełnoporcjowa dla dorastających psów, kawałki w galaretce z dodatkiem kurczaka i cielęciny. Z dodatkiem kurczaka i cielęciny, tak? Czyli <laughs> galaretka jest podstawą, na to wygląda. Czyli tak jak tutaj, <laughs> bo tu jest woda, a tu jest <laughs> galaretka.
Galaretka. No galaretka to w większości woda,
Dobrze, no pies ma zęby, człowiek nie wiadomo, jak już jest starszy, to może utracić, tak? Pies se pogryzie jeszcze tę galaretkę, także tutaj nie dziwota, że jest baza y, wodna, żeby lepiej się gryzło, a tutaj y, taka skład.
żeby nie trzeba było gryźć.
Mięso i produkty pochodzenia zwierzęcego na pierwszym miejscu, czyli trochę nawet więcej tego mięsa podejrzewam jest niż tutaj, bo tu jest woda. Ale tak jak mówię, no pies ma zęby, tak? Potem ryby i produkty rybne. Tylko co jest tu? Nie powiedzieli, co jest bazą tego mięsa, ale jest mięsa więcej, tak, niż tej wody. Roślinne ekstrakty białkowe na trzecim miejscu. Prawdopodobnie może to być skrobia, tak jak tutaj, ale tego nie wiemy, no nie możemy tego stwierdzić. Tutaj widać, że coś za trzy sześćdziesiąt dziewięć producent tego ukrywać może, nie? Produkty pochodzenia roślinnego, zero przecinek cztery procent inuliny. Inulinę tu, Piotrek, mamy, czyli probiotycznie działający na nasze jelitka produkt, tak?
O! No. Błon, błonnik, tak.
Zawarty w cebuli na przykład bardzo dużo. I Piotrek, teraz dochodzimy do pewnego paradoksu. Jest na samym końcu składniki mineralne, cukry i dodatki teraz. Tego tu nie było. Nie było tu dodatków. Pewnie se myślicie, a to nawalili jakichś trotów, żeby pies to zeżarł i zdechł. Nie! Nic bardziej mylnego. Te dodatki, moi drodzy, to są na przykład witamina A tysiąc sto jednostek, witamina D trzysta czterdzieści, witamina E dziesięć, cynk w postaci Aż się splułem. W postaci jednowodnego siarczanu cynku, mangan, miedź, jod i tyle. Więc tutaj mamy dodatek witaminowy jeszcze, to jest taki prawie suplement, bym powiedział. Tańsze, więcej, więcej mięsa, no nie wiem, <laughs> być może... <laughs>
Brzmi zachęcająco. <laughs>
Być może ten pies nie wygląda zachęcająco, ale no nie wiadomo. Natomiast teraz, porównując sobie najdroższą, dostępną w Kauflandzie właśnie konserwę dla piesków z tą e, najlepszą tutaj, sprawdźmy, co tutaj na przykład mamy. Cena niebagatela osiem złotych, czyli no tak prawie przez pół tego. osiem złotych trzynaście, tak?
W przeliczeniu na sto gramów to będzie naprawdę tanio.
Troszeczkę droższe niż pół. Tak. Do tego tu jest czterysta gramów, tu jest trzysta.
Etykieta też kolorowa, także tu trzeba sprawdzać, uwagę zwracać.
Tak, <laughs> etykieta kolorowa, bardzo przyjemna w dotyku, zachęca, żeby sięgnąć i wsypać psu do miski. Czy na pewno psu? Składniki, moi drodzy. No, powiem wam, że zachęcająco to wygląda na sam początek, bo tak samo jak tutaj, e, mięso będzie na pierwszym miejscu, czterdzieści pięć i pół procent wołowin, nie, kurczaka, a to trochę oszukali, bo tu wół jest narysowany, a, a kurczak jest na pierwszym miejscu, potem wołowina.
A skąd wiesz, że to W akurat, czego tak założyłeś od razu? A może on się jako kurczak.
No nie wiem, z czym się identyfikuje, no nie wiem, no może, <laughs> może się jako kurczak identyfikuje, ciul je. Ale dalej. Potem jest pasternak trzy procent, groszek jeden procent. A co tu było? Że zamiast mięsa było? A, ogórka pokroili, paprykę, marchew, cukier, a to nie to. <laughs> Tu były difosforany, sól spożywcza, tyle ważyła, woda, stabilizatory i <laughs> azotyn, i azotyn sodu tu był, dobra.
<laughs> Dodatek difosforany.
Czyli tu mamy warzywka, tak? Zamiast tego.
Tam jest dodatki, witamina A, magnez, dodatki, difosforany, azotyn sodu.
<laughs> Cicho. <laughs> Cicho, Piotrek. To jeszcze nie wszystko. Tu mamy olej z łososia, pietruszka, dzika róża, cykoria, mięta, minerały i dodatki. Czyżby tutaj miał być difosforan i ten, i węglan y, trucizny?
Azotyn sodu?
Dodatkiem, moi drodzy, tutaj jest witamina A tysiąc dwieście pięćdziesiąt jednostek, witamina D trzy dwieście pięćdziesiąt, cynk, mangan, jod, tyle. Czyli też jakby suplement taki. Tu mamy mięso na pierwszym miejscu i tu. Tutaj potem mamy wodę, sól, stabilizatory i konserwanty. Natomiast tutaj mamy dalej warzywa, olej z ryby i dodatki witaminowe. osiem złotych za czterysta, osiem złotych za czterysta, trzynaście za trzysta.
Kurde, czyli, czyli nawet nie ma olejów roślinnych tam.
Wybierzcie sami. <laughs> Nie wiem, moi drodzy.
Może etykieta jest dużo ładniejsza, tak pokaż dokładniej, no.
No jest, kurde, jest trochę.
Może naprawdę jest tak cholernie ładna w dotyku, może jakieś jest, wiesz.
Jest bardzo ładne. Więc moi drodzy, ja nie będę komentował tego odcinka. Tu mamy jeszcze inne karmy. Nie wiem, po co to kupowałem w sumie, ale tak, żeby wam przeczytać, no to za chwilę wam pokażę jeszcze. Teraz wyświetlają się wszystkie te karmy, <laughs> czy to dla człowieka, czy to dla psa. Natomiast my teraz, moi drodzy, zrobimy test degustacyjny. Teraz zrobimy test empiryczny, czyli co będziemy próbować, smakować, delektować się jedzeniem I zobaczymy, które jest po prostu smaczniejsze. Zaczynajmy! Ale żeby było śmieszniej jeszcze, to teraz Piotrek tak naprawdę zatka se oczy, zatka se różne inne rzeczy i będzie próbował to jeść, żeby nie wiadomo było co je. Tak będzie najsprawiedliwiej, mi się wydaje. Nie, Piotrek? Czy nie chcesz tak? <laughs>
E, pewnie, że chcę.
Dobra, czegoś nie robi dla widowiska amerykańskiego. Rozpocznijmy wieczerzę w takim razie. Nie wiem, dlaczego jestem taki zadowolony i uśmiechnięty. Zgadnijcie, moi drodzy. Ten.
Czy to dlatego, że da własnemu bratu karmę dla psów? Niemożliwe.
Jak to zrobimy? Zasłonimy teraz Pioterowi oczy. Nie będzie...
Żeby gnój nie widział, co je.
<laughs> Ty, ty tłumaczysz tak po mojemu.
Tak. To, to nie mów mi.
Dobrze. Co ci dać? Maskę czy psa na łeb? Zademonstrujemy, jak profesjonalny test będzie wyglądał. Założymy maskę klauna Pioterowi o tak.
Położymy go jeszcze potem y, poziomo, nogi troszeczkę wyżej niż głowa i będziemy wodą polewać.
Piotrek, to to co? Zaproszę cię pewnie tutaj.
No to zaproś mnie tak tutaj kurtuazyjnie.
Moi drodzy, wielkie brawa dla mojego odważnego brata, który będzie próbował teraz karmy dla psa i karmy dla człowieka. Chodź.
Idę.
Dobrze, Piotr zakłada maskę.
Tam są włosy twoje.
Nie ma tam moich włosów.
A co to jest?
Ja nie mam kręconych włosów.
The Justice.
Piotrek zakłada maskę i już gówno z tego wie teraz, co tu się dzieje.
Proszę mas, bo inaczej
Będą dwie rundy, Piotrek, dobra? Najpierw będą e, niskiej jakości produkty, czyli te niesmaczne, a później e, poprawimy ci smak <laughs> najwyższą jakością, tak.
najwyższą jakością. Dobrze. Będą pytania odpowiedzi. To na pewno jest jedzenie bardzo dobrej jakości. Poproszę jeszcze w takim razie papierową serwetkę.
Uwaga, talerzyk. Pierwsza próba. <laughs> Ocena smaku w skali od jeden do dziesięciu. Pamiętajcie, że Piotrek jest <laughs> bardzo wyczulonym smakoszem. Nie zje, nie zje byle czego. Patrzmy na minę.
jeden do dziesięciu?
<laughs> No.
Takie siedem.
Czyli zjadliwe, powiedziałbym nawet, że w miarę dobre.
No. No, nawet dobre.
Teraz uwaga, drugie.
O! To śmierdzi. To jest zero, wiesz? Bo to nie ma smaku.
A, bez smaku jest, tak?
No, ale zapach jest nieciekawy jeszcze w dodatku.
Czyli, czyli co? <laughs> Bardziej na piątkę chyba.
Konsystencja jest badziewna. Nie, jakiś smak jest potem. Jakiś, jakiś jest smak, e, pojawia się smak potem. Ale powiem Ci tak, jakbyś Ty to kosztował, to w tym momencie jest i ryzyko takie, że biegłbyś do kibla zwrócić to w tym momencie. Hmm, bo to, co się pojawiło po pewnym czasie, to jest <laughs> nieprzyjemne doznanie. Tyle, więcej nie chcę tego. Dziękuję.
<laughs>
Serwetkę proszę. Syf cholerny jest po prostu.
Dobrze, moi drodzy, runda, runda, tak, to <laughs> jakoś nie mogę.
To było to gorszej jakości, tak?
Gdzie to, to muszę poważnie prowadzić. Tylu youtuberów już nie ma, to kurde, ja muszę przynajmniej pokazywać klasę. A serwetka.
No, ja nie muszę przynajmniej. Mogę... <laughs> Mogę chlać karmę dla psów.
<laughs> Runda pierwsza za nami. Sromotnie jedna konserwa przegrała. Nawet nie było wątpliwości.
Nie, żadnych.
Żadnych wątpliwości. Oczywiście wygrała ta.
Nie było żadnych wątpliwości, które jest psim żarciem po prostu. Jeszcze mnie w ciula zrobiło, bo niby takie niby nic, no takie bez smaku, a potem wylazło takie.
Natomiast...
Dostało się do kubków smakowych, tych takich gdzieś głębszych. Mózg po prostu mój nie był gotowy na takie coś. Zablokował najpierw całkowicie, nie?
Czyli jednak Piotrek dużo daje ten wzmacniacz, wzmacniacz smaku, nie? Kurde, ale śmierdzi, chyba się pożygam tym. <laughs>
<laughs> Skosztuj sobie, dobre.
Nie, bo żygnę, naprawdę zwymiotuję. Runda numer dwa, czyli produkty najwyższej jakości.
Co to? O. Pachnie ładnie. Tylko czuję w środku jakieś te. Przydałaby się sól do tego, bo jest niesłone.
Ale co, nic takiego nie, nie przychodzi do ciebie po czasie na przykład?
W ogóle. Jakby to...
Jakiś taki smak dodatkowy?
Ta jest dużo lepsza. Od razu czuję, że to jest dla psów.
<laughs>
<laughs> Chlanie. Bo już jestem ekspertem.
A skąd, a skąd Piotrek wiesz?
<laughs> Wiesz, jadłem już, nie? <laughs> Jadło się różne rzeczy. To się wie. To jest jedzenie dla psów. To mogę powiedzieć od razu. Pośród tych wszystkich dań, które testowałem.
Dań.
<laughs> Konserwa dla psa, taka typowa.
No to co teraz będzie pewnie?
Wyższej jakości.
Teraz pewnie będzie dobre jedzonko, co?
No, to jest lepsze.
<laughs> Ale tak dużo lepsze, czy trochę mniej lepsze?
No powiem ci, że szału nie ma, ale, mm, <laughs> ale jest lepiej doprawione to.
Czyli co? Rozumiem, że które wygrywa w skali od jeden do dziesięciu, ile byś dał pierwszemu daniu temu, co jadłeś?
Pierwszemu daniu dałbym mm, taką dwójeczkę.
No. O, to strasznie mało.
Mało, mało, bo to było chlanie dla psa po prostu, nie? <laughs> Tak dużo, do, tak dużo dostało, dwójkę, no to mówię. W skali ludzkiej oceniam, nie? No dziesięć. Dwójka w skali ludzkiej to jest super. A drugie to bym dał taką, a piątkę bym dał.
Czyli rozumiem, że w ogóle smakowo wygrała pierwsza konserwa.
No. Tak, wygrała pierwsza, pierwsza smakowo wygrała.
Nie, nie, nie uważasz, że mogło tak się...
Czy nie była to konserwa?
<laughs>
<laughs> Jak się, co się mogło stać?
Bo może coś się zepsuło w języku twoim na przykład przez ten czas.
Mogło się zepsuć, no. No.
Zaraz pokażę ci, co wygrało, a co przegrało. Tu, tu dobrze, no.
Nie widzę.
Najlepsza w smaku była konserwa turystyczna.
Turystyczna, tak myślałem, a tu jest najgorszy syf. Pierwsza, nie? No, to jest taki syf.
<laughs>
No, ale to czuć, że to jest to. Jest to.
Powiem ci, nie wiem, czy ja wymarzę już ten, ten, ten zapach w ogóle z tego, bo jest taki mechanizm obronny, musi się już aktywować, który na zawsze mi to zapisał w pamięci. A konserwa turystyczna tak, ona w smaku, w zapachu jest gorsza.
Chciałbym tylko powiedzieć, że odcinek dobiegł końca. Tyle łez, co ja wlałem dzisiaj, i to nie smutku, już nie pamiętam, kiedy tak było, aż mi nos zapkało, zatkało.
A co to się stało? Dlaczego nie chciałeś też skosztować?
Bo ja kiedyś pamułę kosztowałem, Piotrek, i wiemy dobrze, jak to się skończyło.
Czy, czy... Tak, da się zjeść, o.
Ale ty... Ale ty pierdzielony, nie! Nie. Taką...
Spokojnie, daj tym zapachom się rozejść tak po wszystkich swoich receptorach, nie tylko tak pobieżnie. I wyobraź sobie smak tego. <laughs> Ten zapach, on jest taki troszkę zafałszowany. No, powąchaj tak, powąchaj i wyobraź. <laughs>
Ja pierdzielę! I ty to zjadłeś?
No.
Nie dam rady tego prowadzić, Piotrek, musisz mówić za mnie.
A teraz zobacz sobie to.
Nie będę wąchał już.
A to jest ludzka do cholery. I wyobraź sobie, że ten zapach wcale nie jest jakiś powalający.
Lucek zostawił? Faktycznie.
<laughs> No, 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 no.
No, czekaj.
Albo mi się coś stało, już po prostu nie jestem w stanie, śmierdzi.
Nie, śmierdzi.
No, no śmierdzi, mówię ci, że śmierdzi.
Śmierdzi. Ja pierdzielę.
Teraz ty mówisz i patrz, teraz ty mówisz, że to śmierdzi. <laughs>
Nie. Wszyscy ci ludzie, którzy mówią na ten temat, że cywilizacja to jest zło samo. Popatrzcie, jak wzmacniacz smaku potrafi wydobyć niesamowite rzeczy z produktu. Także cieszmy się, że żyjemy.
Tak, z gorszego produktu, bo to jest gorsze w składzie.
Z... <laughs> Tak, to jest, to jest gorsze gówno.
Teraz odpadnie.
Także, <laughs> także, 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 moi drodzy, dziękujemy bardzo, że byliście <laughs> z nami w tym odcinku.
Jak z nami, ze mną chyba, bo to nie.
<laughs> Z Piotrkiem, że byliście, trzymaliście za niego kciuki cały czas. Popatrzyliście na jego niesamowite poświęcenie <clears throat> i okazuje się, że niektóre da się zjeść konserwy.
No, da się zjeść. Te ludzkie się da zjeść, nie są jakieś wybitne, ale ja przywykłem do zupełnie innego jedzenia, Rafał, przez te wszystkie lata, <laughs> powiem ci, że taka zwykła konserwa już nie satysfakcjonuje mnie za bardzo.
Podsumowując ten odcinek, e,
Ja bym podsumował tak, dodatki i witaminy to nie wszystko. <laughs> Tam jest...
tak, dokładnie, ale też pamiętajcie, że to, co niedobre, działa.
Tak.
Tak, tak jak...
Jaka konkluzja jest?
<laughs> Tak jak...
Jak coś jest niedobre, to znaczy, że jest dobre. <laughs> Koniec!
Koniec!
Ach, to i tak to jest w tym życiu, Rafał, powiem ci. <laughs> Tak to jest w tym życiu.
Jeśli, jeśli chcecie, żebym udupił jakiegoś youtubera kolejnego, <laughs> oprócz chytrego Piotera, <clears throat> jutro o godzinie dwudziestej czekajcie na odcinek.
Wąchaj szybko! <laughs>
Ale skacz coś rób. Weź takiego sukinsyna złego, że biegniesz do mnie mnie pochlać. Na czworakach tak. Nie tak. Za ludzki. No, skacz teraz. Na czworakach, no. No Jezu, nie, co to są czworaki? <laughs> Ale problem. No, warczy po... <laughs> A, boję się! Zamknęły się drzwi.
Mhm.
Patryk, otwórz mi. Puść mnie.
Paranoik pieprzony jedzie ze mną.
Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po gotowe plany keto rozpisane indywidualnie pod Ciebie pod nadzorem dietetyka zapraszam Cię natomiast z linku w opisie kocur keto online kropka p l. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Koniec!